Color. Did you watch the waves crashing? Did you hear the birds sing? Did you sit out on a cloud and make yourself believe?
Pistoję kocham właściwie za wszystko, za jej wyjątkowy klimat, niepowtarzalną architekturę, za wspaniałych ludzi, a przede wszystkim za te ciasne uliczki i obdarte kamienice. W jednym z przewodników o Toskanii znalazłam informację, że Pistoia leży w nieciekawym miejscu pomiędzy Florencją a Lukką. Ja się z tym absolutnie nie zgodzę. Pistoia jest wyjątkowa pod względem zabytków architektonicznych. Mamy cudowny plac, są bardzo dobre restauracje, mamy świetne muzea. Piazza del Duomo to największy i najważniejszy plac w Pistoi. Góruje nad nim 67-metrowa dzwonnica. Tuż obok jest katedra, baptysterium, sąd i urząd miasta. Jest to na tyle charakterystyczny toskański plac, że właśnie tutaj zostało nakręconych wiele filmów z Toskanią w tle. Ostatnią realizacją był serial Medyceusze z Dustinem Hoffmanem w roli głównej. Właśnie tu, a nie we Florencji. Nazwa Pistoia wywodzi się od słowa pistors, tak mówiono przed wiekami na tych, którzy wyrabiali chleb. Jako ciekawostkę dodam, że przez Pistoję przechodzi jedna ze słynnych dróg prowadzących do Rzymu, Via Cassia. To właśnie tędy podążali legioniści na północ. I tutaj w Pistoi zatrzymywali się, żeby uzupełnić zapasy chleba. Jesteśmy na Piazza della Sala, to jest serce miasta. Tutaj od wieków odbywa się targ warzywno-owocowy. Za mną, zwróćcie uwagę, jest studnia, dar Medyceuszy dla Pistoi. Medyceusze, toskańska rodzina chyba najbardziej znana, która rządziła nią nieprzerwanie przez 300 lat. Warto zwrócić uwagę, że Marzocco, czyli lew, symbol Medyceuszy, trzyma pod swoją łapą herb Pistoi. Znaczy to mniej więcej tyle, co dobrze, macie to miasto wolne, ale tak naprawdę my nad wami trzymamy pieczę. Wieczorem, kiedy znikają już stragany, w ich miejsce pojawiają się stoliki, krzesełka. Tutaj są jedne z najlepszych restauracji w mieście. Możecie tutaj napić się pysznego toskańskiego wina i zjeść doskonałą kolację.